Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę życia. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę. Zachowaj mnie, Boże, bo chronię się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Pan moim dziedzictwem i przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę. Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Ukaż nam, Panie. Dlatego cieszy się me serce i dusza raduje, a ciało moje będzie spoczywać bezpiecznie. Bo w kraju zmarłych mej duszy nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Ukaż nam, Panie, Twoją ścieżkę. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię swojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Ukaż nam, Panie, ścieżkę.